Dobra współpraca w pozyskiwaniu środków unijnych między samorządem Gąbina, województwem mazowieckim, a także Związkiem Gmin Regionu Płockiego owocuje kolejnymi inwestycjami. Właśnie oddano do użytku dwie duże inwestycje. Bardzo ważnym, zrealizowanym zadaniem jest remont ulicy Wspólnej w Gąbinie. To jedna z ważniejszych arterii komunikacyjnych miasta.
Ulica Wspólna to jest początek naszej Gąbińskiej Strefy Rozwoju Gospodarczego przy obwodnicy. Tu się zaczyna. Tu jest już kilkanaście firm, które tutaj działa, rozwija się, ale mamy jeszcze kolejne 70 hektarów w Gąbińskiej Strefie Rozwoju Gospodarczego, które oczekują na swoich inwestorów. I to przygotowanie, więc wspaniały dojazd i te dzisiejsze zapowiedzi pozytywne na mój wniosek, który dotyczy połączenia Gąbina z autostradą A1, to mnie bardzo cieszy, że cały ten odcinek od Gąbina aż do węzła Sójki na autostradzie A1 będzie połączony nową, przebudowaną drogą 574, a nawet i dalej w porozumieniu z województwem łódzkim.
Na ulicy Wspólnej na prawie kilometrowym odcinku wykonano nową nawierzchnię, przebudowano skrzyżowania, ale nie tylko.
Ważnym elementem, naprawdę podkreślam to, bardzo ważnym elementem jest budowa na całym tym odcinku ulicy Wspólnej ścieżki pieszo-rowerowej, separacja ruchu pieszego od kołowego i przez to znaczna poprawa bezpieczeństwa ruchu drogowego. Droga została przebudowana dogłębnie, została wymieniona cała podbudowa, nawierzchnia drogi, no oraz elementy współistniejące, czyli sieci gazowe, wodociągowe, teletechniczne, elektryczne. Także właściwie kompleksowo wszystkie sprawy związane z funkcjonowaniem tej drogi w ramach tej przebudowy zostały uregulowane.
Droga wojewódzka 574 pośrednio łączy Gąbin z autostradą A1. Co ważne, przebiega również przez Gąbińską Strefę Rozwoju Gospodarczego, w obrębie której już działa kilkanaście przedsiębiorstw.
Dojazd dobry, no to wiadomo, że zachęca klientów i do firmy, a tym bardziej, że mamy tutaj dom weselny, salę rekreacyjno-szkoleniową, tutaj takie atrakcyjne rzeczy, a teraz mamy chodnik, to można nie tylko ulicą dojechać, ale jeszcze dojść, rowerem dojechać. No myślę, że to będzie duży wpływ miało, na to liczę bynajmniej. Stacja paliw, mamy transport, no tak jak tutaj mamy dużo imprez weselnych i nie tylko, różnych spotkań, także no, jest to duży plus.
Ta droga w Gąbinie to bardzo istotny element łączący Gąbin z Kutnem. To okno na świat dla wielu, zaznacza marszałek województwa mazowieckiego.
Cieszę się, że dzisiaj otworzyliśmy ten pierwszy odcinek.
Prace w kierunku Szczawina będą kontynuowane, a docelowo chcemy zrealizować taką inwestycję, która połączy właśnie Gąbin z węzłem autostradowym.
Przebudowa ulicy Wspólnej kosztowała 8,5 miliona złotych. Środki pochodziły z budżetu województwa mazowieckiego. Uroczyste otwarcie wyremontowanej ulicy Wspólnej w Gąbinie to nie wszystkie zadania zrealizowane w ostatnim czasie. W siedzibie Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej oddano zmodernizowany budynek administracyjny Gąbińskiego ZGKiM. Obiekt poddano gruntownej termomodernizacji. To nasze kolejne działanie w sferze ekologii i ekonomii, zaznacza burmistrz Gąbina.
Zakład Gospodarki Komunalnej realizuje bardzo ważne zadania, bo dostarcza wszystkie usługi komunalne dla 11 tysięcy, a nawet i więcej, bo w niektórych wypadkach też podaje swoje usługi poza granice miasta i gminy Gąbin, mieszkańców. Więc warunki pracy dla pracowników zakładu też wyraźnie się poprawiły. No i wydatki na ogrzewanie no wyraźnie spadną, bo wymiana dachu, docieplenie ścian, nowe sterowanie ogrzewaniem, czy też zastosowanie nowoczesnych rozwiązań takich sprawdzających ilość ciepła zużywanego pozwoli na, myślę, lepsze gospodarowanie jeszcze.
To zadanie samorząd Gąbina zrealizował we współpracy ze Związkiem Gmin Regionu Płockiego.
Generalnie Związek Gmin zawsze składa projekty, które dotyczą większej liczby gmin. Projekty termomodernizacyjne cieszą się szczególnym zainteresowaniem wśród naszych członków. Zwykle jest to 5, 6, 7 gmin. W tym konkretnym przypadku akurat, o którym dzisiaj mówimy, to dwie gminy. Gmina miasto Gąbin oraz gmina Pacyna.
W ramach zadania ocieplono ściany zewnętrzne, wymieniono drzwi wejściowe, zamontowano sterowanie ogrzewaniem oraz wymieniono pokrycie dachu. Termomodernizacja poprawi wydajność cieplną budynku, znacząco obniżając koszty ogrzewania.
Inwestycje termomodernizacyjne, ale też inwestycje w odnawialne źródła energii to jest główny kierunek w ostatnich kilkunastu latach. Wiemy, że ma to związek ze zmianami klimatycznymi. Te zmiany nas wszystkich dotykają. W związku z tym cała Europa, cały świat idzie w kierunku oszczędzania energii, też pozyskiwania z odnawialnych źródeł.
Na realizację tego zadania samorząd miasta i gminy Gąbin pozyskał 125 tysięcy złotych z unijnego Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata 2014-2020. Łączny koszt inwestycji to 225 tysięcy złotych. Samorząd Gąbina otrzymał również 100 tysięcy złotych na prace związane z modernizacją zabytkowego budynku ratusza. Symboliczny czek przekazał Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego.
Też na ten obiekt pozyskaliśmy środki z programu rządowego Polski Ład Zabytki i Mazowsze dla Zabytków. Łączymy te dwa programy i ten obiekt będzie mógł Być zrealizowany wsparcie w zakresie takim niewielkim w stosunku do całego zabytku, który jest na pewno 200-letnim obiektem, jednym z najpiękniejszych na Mazowszu, projektowanym przez Kubickiego, ratusz jeden z najpiękniejszych, ale i na pewno jego rewitalizacja będzie jedna z najbardziej kosztownych. Dlatego każde wsparcie na początku, bo to jest początek drogi, jest bardzo ważne. Chcemy te najtrudniejsze elementy zrealizować, a więc kwestia wzmocnienia murów, wzmocnienia być może izolacji tej przeciwwilgociowej i ubytki te, które się pojawiają, bo 200-letni zabytek, historia Gąbina, to zobowiązuje nas do tego, żeby się też podchylić nad tym zabytkiem.
Jak zaznacza marszałek Struzik, na Mazowszu jest kilka tysięcy zabytków. Staramy się je ratować. Ratusz Gąbiński jest jednym z ciekawszych, dodaje.
W latach 1988-1994, będąc też radnym miasta i gminy Gąbin, no, spędzałem tam sporo czasu na posiedzeniach rady, no i też oczywiście w tej normalnej pracy samorządowej. I rzeczywiście ten obiekt wymaga w tej chwili rewitalizacji i stąd nasz grant w wysokości 100 tysięcy, który rozpoczyna tak naprawdę prace modernizacyjne, rewitalizacyjne tego ratusza.
Jak zaznaczył przewodniczący Rady Miasta i Gminy Gąbin, wsparcie finansowe jest bardzo istotne.
Remont tego ratusza wymaga wielkich nakładów i pewnie ta część tego wsparcia będzie przyczyną do tego, że zaczniemy remont taki kapitalny.
Prace przy rewitalizacji ratusza powinny rozpocząć się w najbliższym czasie.